Witam Was, moje drogie wodniki. Rozłożę dla Was czytanie noworoczne na dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jaka będzie energetyka w tym roku, co Was będzie czekać, na co powinniście zwrócić szczególną uwagę. E, moi drodzy, również zapraszam serdecznie na czytania prywatne. Poniżej jest link, jak się ze mną skontaktować. E, na moim kanale e, jest też nowa funkcja wesprzyj. Jeżeli ktoś by miał ochotę, to serdecznie zapraszam. E, są tam różne opcje, gratisowe wróżby. E, także myślę, że warto zobaczyć. E, no i jeżeli Wam się będzie podobać czytanie, to subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Będzie mi bardzo miło. Zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi, połączy się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi podpowie, co czeka wodniki w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jaka energetyka będzie przy nich? Wodniki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dobrze. No to działamy. Wodniki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Co będzie Was czekać w tym roku? W tym roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym, który nadchodzi. Jaka energetyka będzie przy Was? Wydarzenia. Wodniki dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Dobrze. No to już Wam mówię. Hmm. Początek y, roku dla wodników E, zacznie się moim zdaniem dosyć wesoło. E, możliwe, że większość wodników będzie miało kontakt z jakimiś ludźmi, będą, e, no nie wiem, czy gdzieś pójdziecie, e, tutaj wybierzecie się w jakieś towarzystwo, e, lub też w waszym środowisku pracy po prostu będą ludzie, z którymi dobrze się dogadujecie, dobrze bawicie. E, musicie uważać tutaj e, przede wszystkim w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku e, na jakiegoś tutaj pojawiają się tak, na pewno co do pieniędzy, to pojawia się jakiś mężczyzna z ukrytym dnem. E, będzie to jakiś człowiek, który, e, może coś przez niego finansowo możecie stracić, jeżeli podpiszecie z nim jakąś umowę. E, mało tego, wy tutaj możecie się zorientować, że to jest oszust, e, i wy się ewakuujecie z tej opcji, mm, z nim podpisywania czegokolwiek. E, ponieważ zasięgniecie jakiejś rady prawnej, bym powiedziała, która wasz, was przestrzeże, e, przed podjęciem tej decyzji dziwnej. E, I tutaj jeszcze się pojawiają na dodatek u wodników dwie kobiety. Dwie kobiety, mm, które, że tak powiem, <laughs> śmieszna sytuacja. To są dwa wybory. Jakby która już, któraś, jedna myślała na poważnie, a druga jeszcze nie. Mało tego, nawet trzy bym powiedziała kobiety. W życiu wodników to jakby jakieś e, kobiety walczyły o was, e, albo będą jakieś przygody z trzema aż kobietami. Drogie panie, mm, wy, drogie panie, wy możecie mieć ogólnie problemy z jakimiś kobietami w tym roku. Czyli tak, dość, że mężczyzna tu się pojawi, to jeszcze coś związanymi, tak jakby rodzina, trzy kobiety, tak? Matka, średnia córka i pośrednia, tak? Czyli e, ktoś może być u was z rodziny, e, kto będzie walczył e, o pieniądze z wami, bym nawet tak powiedziała, o coś walczył, albo jakąś pozycję, jakieś przetrwanie w rodzinie, nie wiem, no różne są sytuacje rodziny, tak? Nie wiem, czy majątkowe, też może być i majątkowe, bo tu się tak dziwnie wam pokazuje, drogie wodniki.
To jakby walka albo z jakimiś kobietami w rodzinie, były jakieś spory, sprzeczki, albo po prostu jakaś rodzinna sytuacja, że walczycie o coś pomiędzy sobą, tak? No będą jakieś przeboje takie, no dosyć moim zdaniem jakieś prawnicze wydarzenia, bo też, że ten mężczyzna, to jeszcze, to jeszcze kurczę ten, te kobiety. Mm, no będzie się działo i to nieźle. Znowuż tutaj, no jest, to chodzi o oszustwo miłości w domu, czyli e, to jakby w rodzinie was ktoś chciał oszukać po prostu. Czy to sprawy majątkowe, czy jakieś inne, tak? Po prostu będą chcieli was oszukać. Drogie wodniki, także uważajcie na rodzinkę. E, tutaj karty mówią, że na pewno w tym roku wam potrzebna jest stabilizacja finansowa i wy ją dostaniecie przez jakiegoś tutaj, przez jakąś drugą połówkę, kogo spotkacie, jakiegoś tu um, mężczyznę lub kobietę, tak? To wy tutaj właśnie mm, spotkacie panie mężczyznę, a panowie kobietę, która wam pomoże finansowo, czyli nie wiem, dostać pracę, podnieść się finansowo, jakiś nowy pomysł, e, lub też nawet jakiś szef, osoba, która kieruje u was, coś wam pomoże. Też taki może być. Tutaj już, już moment, muszę się zastanowić. No, tak by było. Single właśnie spotkają. Bardziej panowie mogą spotkać dwie kobiety. Dwie kobiety. Jedna będzie taka postaw-, pos-, po prostu stawiała na siebie, na swoje ja, tak jak ona chce. Będzie nawet rewelacyjną kochanką, a, a druga znowu będzie przezorna, taka, która już coś przeszła. I to właśnie ta przezorna może wam pomóc, e, drodzy panowie, w życiu. A panie spotkają, czyli panowie będą miał, mieli dwie kobiety w tym roku, wodnicy, a panie tutaj jest jeden mężczyzna, który wam pomoże e, na poziomie tutaj, że po prostu możecie spotkać takiego stabilnego człowieka na jakiejś pozycji finansowej i on pomoże wam pod względem finansowym i też miłości będziecie się dogadywać. Możecie stworzyć fajny, stabilny związek. No a tutaj związki, no to mówię, będą miały trochę przygody wodniki. Mówię, w rodzinie będzie się coś działo, jakieś kobiety się mogą wtrącać, sprawy prawne. Mm.
Wy będziecie mieć swoją miłość, tak? Ale e, e, tak jakby musicie wspólnie się szanować, pomimo to, co jest e, w waszej najbliższej rodzinie, e, to wtedy jako para będziecie mieć e, tutaj spełnione rzeczy. E, na przykład zakup inwestycji domów w tym roku. E, uważajcie, bo niektóre mogą być właśnie oszustwem. Także tu uważajcie na te zakupy e, czegoś większego w tym roku, drogie wodniki. E, no, na poziomie zawodowym e, wy mniej więcej będziecie mieć taką stabilizację, ale ja mówię, e, widzę spory z trzema kobietami i jeden człowiek ukryty dno, który was może oszukać, także uważajcie i też w pracy, tak, e, na to wszystko. E, ogólnie rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy skończy się dla was dobrze pod względem finansowym, zawodowym i e, w miłości, ale mówię, trochę będzie to rok z takimi różnymi przejściami, przebojami, także miejcie to na uwadze. Drodzy wodnicy, życzę wam e, wesołych świąt, e, radosnych, uśmiechniętych, dużo zdrówka e, i przede wszystkim e, wesołego, udanego Sylwestra. Pozdrawiam Was jeszcze raz serdecznie. Do usłyszenia.